Od lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku Zespół Szkół Muzycznych numer dwa imieniem Wojciecha Kilara w Rzeszowie jest koordynatorem międzynarodowego polsko-litewskiego projektu partnerstwa na rzecz współpracy szkół. Projekt nosi tytuł Międzynarodowa praktyka wykonawcza, sceniczna i konkursowa drogą do kariery artystycznej oraz jest finansowany przez Unię Europejską w ramach programu Erasmus plus. Naszym partnerem jest Szkoła Muzyczna z Wilna. W projekcie będziemy skupiać się na wspólnej działalności zespołów kameralnych z obydwu szkół. Rozwiniemy także współpracę w zakresie organizacji międzynarodowych konkursów muzycznych. W marcu bieżącego roku przybyła do Rzeszowa delegacja z Litwy, aby obserwować organizowany przez nas szósty Międzynarodowy Konkurs Chopinowski, w którym wzięły udział również uczennice z Wilna. Konkurs ze względu na pandemię przybrał formę online. Jednakże przyjazd Litwinów był okazją do zorganizowania warsztatów z jurorem konkursu, z czego skorzystali również pianiści innych szkół muzycznych regionu. Nasi goście poznali kulturalne dziedzictwo Rzeszowa, między innymi zwiedzili podziemną trasę turystyczną. A wizyta w Polsce pozostawiła w nich miłe wspomnienia oraz zapał do realizacji kolejnych przedsięwzięć. W maju na zaproszenie Litwinów wzięliśmy udział w międzynarodowym koncercie szkół partnerskich. Występy naszego ucznia klasy Puzonu, Artura Pudło, oraz warsztaty poprowadzone przez jego nauczyciela, pana Wojciecha Kusia, zyskały uznanie wśród wileńskiej publiczności oraz stały się promocją rzeszowskiej szkoły.
Wspólnie z partnerami z Litwy udało nam się stworzyć pierwszy koncert online pod tytułem Telemost do przyjaźni. Czego dokładnie użyliśmy do przeprowadzenia transmisji? Tak naprawdę to dwóch źródeł wideo. Wykorzystaliśmy komputer streamujący przekaz z partnerskiej szkoły. Ten był połączony z projektorem. Oraz tablet, a u partnerów kamera, jako źródło transmisyjne. Do tego sparowane głośniki. Pracowaliśmy bez mikrofonów.
siódmego czerwca publiczność zebrana jednocześnie w auli Zespołu Szkół Muzycznych numer dwa imieniem Wojciecha Kilara w Rzeszowie oraz w sali koncertowej Wileńskiej Szkoły Muzycznej mogła dzięki połączeniu telekonferencyjnemu na platformie Microsoft Teams uczestniczyć we wspólnym koncercie kameralnym. Osiem zespołów, po cztery z każdej strony telemostu, w różnych składach. Wystąpił między innymi zespół jedenastu wiolonczel, czy duet złożony z fortepianu i kankles, ludowego instrumentu litewskiego. Mogło zaprezentować przygotowane przez siebie utwory przed słuchaczami obydwu szkół partnerskich. Organizacja tego innowacyjnego wydarzenia z wykorzystaniem nowoczesnych technologii wymagała wielu wcześniejszych uzgodnień między partnerami oraz prób technicznych. Pani Aneta Czach, inicjatorka i główna realizatorka przedsięwzięcia, była w nieustannym kontakcie z panią Ingridą Milasiute, koordynatorką projektu z Litwy, wymieniając się spostrzeżeniami i instrukcjami dotyczącymi konfiguracji sprzętu. Koncert odbył się w przyjaznej atmosferze wspólnego muzykowania. Pozostawił po sobie bardzo dobre wrażenia, a także plany i oczekiwania na kolejne tego typu wydarzenia w niedalekiej przyszłości.